Dzień dobry, witam serdecznie w programie Cogito u Raczyńskiej. Kłaniam się Państwu, Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Dziś porozmawiamy o miejscu i roli Trybunału Konstytucyjnego w polskim systemie prawnym, a także, proszę Państwa, o narastających napięciach wokół tej tak ważnej instytucji. Na ile to zjawisko groźne dla istoty demokracji? Czy możemy jeszcze w ogóle mówić o państwie prawa? Moim gościem, proszę Państwa, jest była prezes Trybunału Konstytucyjnego, pani sędzia Julia Przyłębska. Bardzo serdecznie panią witam i bardzo, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do mojego programu.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie i witam Państwa wszystkich, panią redaktor szczególnie.
Proszę Państwa, w ostatnich miesiącach coraz częściej słyszymy o systematycznym głodzeniu Trybunału Konstytucyjnego przez obecny rząd. Sędziowie od dwóch miesięcy nie otrzymują wynagrodzenia, a są i tacy, którzy nawet od maja nie otrzymali wynagrodzenia. Czy odmowa finansowania i blokowanie pracy tej jakże ważnej, jak już wspominałam, instytucji, to celowa próba jej paraliżu? I tak naprawdę o co chodzi? O to zapytam panią prezes.
To jest rzeczywiście, można powiedzieć, no wyjątkowy przypadek, przypadek naruszenia wprost konstytucji. Bo jeśli chodzi o wynagrodzenia dla sędziów, to konstytucja wprost gwarantuje sędziom takie wynagrodzenia. I wynagrodzenia adekwatne do ich pozycji i stanowiska. Takie wynagrodzenie w związku z tym powinno być warunkiem sine qua non, przewidziane i wykonane w budżecie państwa. I cała historia zaczęła się właśnie od uchwalenia budżetu. Budżetu, w którym przewidziano środki dla Trybunału Konstytucyjnego, pomijając sędziów. Coś, co stricte wynika bezpośrednio z konstytucji. A więc w sposób jawny, oczywisty. I tu nie ma miejsca na mówienie, tak wykonujemy prawo, jakie rozumiemy, bo tutaj możemy przepis przeczytać wprost i powinniśmy to wykonać. Ponieważ po podpisaniu budżetu pan prezydent Andrzej Duda zawetował w sensie takim, że zwrócił się do, do Trybunału Konstytucyjnego, aby w tej części rozstrzygnął, czy jest to regulacja zgodna z polską konstytucją. I Trybunał Konstytucyjny rozstrzygnął, że to jest niezgodne z konstytucją. Proszę Państwa, Trybunał Konstytucyjny jest organem przewidzianym, konstytucyjnym organem przewidzianym w, w konstytucji wprost. Nie jest, nie należy do wymiaru sprawiedliwości. Jest tym organem, który stoi na straży zgodności z konstytucją uchwalanego w Polsce prawa.
Tak, ale pani prezes, obie wiemy i państwo, nasi widzowie też, że ta władza tak naprawdę nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego jako instytucji państwa. Czy to już sam ten fakt nie wskazuje na łamanie konstytucji?
Oczywiście, że tak. To jest jakby historia dotyczy, no oczywiście Można powiedzieć od dwa tysiące piętnastego roku, no jeszcze w dwa tysiące piętnastym była kwestia związana z wyborem sędziów, później mieliśmy nieuznawanie, nieuznawanie obowiązującego w Polsce prawa, mieliśmy słynne historie z podważaniem domniemania konstytucyjności, mieliśmy profesorów, którzy popełniali publikacje wcześniej profesorskie o tym, że domniemanie konstytucyjności jest świętością.
Powoływaniem, tak.
Okazało się, że tak nie jest i cała ta historia, y, oczywiście to, to bezprawne nieuznawanie sędziów Trybunału Konstytucyjnego, bo tutaj jest dobra okazja, żeby przypomnieć, no proszę Państwa, wszyscy sędziowie Trybunału Konstytucyjnego są zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem sędziami. I procedura wy-, y, powołania sędziów polega na tym, że zaczyna się od Sejmu. Sejm wybiera sędziów i na tym kończy się rola Sejmu. Tutaj doszło do takiej sytuacji, pewnie warto to też przypomnieć, że Sejm poprzez uchwały dokonał wyboru sędziów, po czym ten sam Sejm uznał te uchwały za niebyłe ze względu, jak napisał w uzasadnieniu yy, swoje, swojej decyzji, ze względu na pewne braki, które, które miały miejsce przy wyborze. Dokonano ponownego wyboru. Następnie prezydent przyjął ślubowanie i ci sędziowie objęli swoje stanowiska. I nie było takiej sytuacji, żeby nie byli sędziami. To, co się działo za czasów pana prezesa Rzeplińskiego, który nie dopuszczał do orzekania sędziów, to było też wykraczanie poza konstytucję, bo z kolei jeden z przepisów konstytucji mówi jasno, pozycja sędziego Trybunału Konstytucyjnego jest inna niż sędziego sądów powszechnych, a nawet sędziów Sądu Najwyższego, panie redaktor. Dlaczego? Dlatego, że konstytucja mówi wprost, że sędzia Trybunału Konstytucyjnego podlega tylko, usta- tylko konstytucji, a nie jak sędzia Sądu Powszechnego konstytucji i ustawie. To już wyróżnia tych sędziów.
Tak, y, y, zapytam pani sędzio, bo jeżeli mówimy o takiej sytuacji y, łamania, jawnego łamania konstytucji, czy to nie prowadzi do takiej totalnej degrengolady całego systemu sądownictwa, a i to ma przełożenie na odbiór społeczny, na traktowanie też y, nas, obywateli, przez sądy. I druga sprawa, która jest bardzo istotna, to jest upolitycznianie ciągle decyzji sądów, bo skoro nie ma jasnego przekazu, że trzymamy się tej litery prawa, tylko trzymamy się jakiejś interpretacji, to możemy zrobić ogromną krzywdę.
Tak, to jest anarchia, anarchizacja prawa, która jakby uderza w każdego obywatela. Bo tak jak zaczynamy o tym, kwestionowanie, podważanie, jakby uzurpacja, czyli y, y, mamy trójpodział władzy, każdy segment władzy ma określone uprawnienia. Ta władza ma ze sobą współpracować, ale nie może jakby wykonywać zadań czy obowiązków, które nie są stricte w konstytucji wskazane. I mamy tu taką sytuację, że władza wykonawcza próbuje ingerować we władzę sądowniczą. Ale jeszcze trudniejsze jest, kiedy władza ustawodawcza jakby nie rozumie swojej roli, bo jeśli władza ustawodawcza poprzez uchwałę stwierdza, że Trybunał, że jest, kwestionuje prezesa Trybunału, kwestionuje status sędziów Trybunału. Tam, proszę Państwa, mało tego, ja na coś chciałam zwrócić uwagę, jeszcze wracając do, do tego, o czym wcześniej mówiłam. Otóż mamy taką sytuację, że w uchwale podważa się jakby status sędziów i zaczyna się kwestionować, że niektórzy sędziowie może ze względu na wiek nie powinni być sędziami. Nie, proszę Państwa, dlatego zróżnicowałam sędziów Trybunału Konstytucyjnego i sędziów sądów powszechnych i Sądu Najwyższego, gdzie jest wskazane konstytucyjnie, że jest określony wiek, że nawet ustawa ma wskazać wiek, do którego sędzia Sądu Powszechnego czy Sądu Najwyższego może orzekać. Jeśli chodzi o sędziów Trybunału Konstytucyjnego, tego nie ma. Więc wszelka dyskusja na temat tego, czy sędzia wcześniej, czy kim, kim był, czy sędzia był wcześniej, czy zasiadał w ławach poselskich, czy ma określony wiek, czy, czy jest profesorem, czy jest magistrem, ale ma określoną za sobą karierę zawodową, która pokazuje, że w roli prawnika sprawdził się. I to są osoby z różnego świata. Dlatego to, o czym pani redaktor mówi, co jest bardzo, bardzo słusznym jakby spostrzeżeniem, że upolitycznianie polega na tym, że inne segmenty władzy publicznej wchodzą w kompetencje Trybunału Konstytucyjnego, który ma być całkowicie niezależny.
Ale mamy też do czynienia z politycznymi działaniami nie tylko wobec sędziów sądów powszechnych, ale dzisiaj już możemy mówić o, o działaniach politycznych w stosunku do sędziów Sądu Najwyższego i nawet pierwszej prezes Sądu Najwyższego.
Zgadza się, tak jest. Oczywiście to jest kwestionowanie, jakby te, też mamy zarzucanie sędziom, że przekroczyli swoje uprawnienia, wykonując w sposób niezawisły i niezależny funkcję sędziego. To dotyczy też sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Jeśli konstytucja mówi, że sędzia Trybunału Konstytucyjnego podlega w sprawowaniu swojego urzędu tylko i wyłącznie konstytucji, to nie można oceniać jego działalności w sprawowaniu tego urzędu w żaden inny sposób, dlatego że po to daje się określonemu podmiotowi pewne uprawnienia, żeby on na zasadzie niezawisłości mógł z tych uprawnień korzystać.
To pójdę dalej i zapytam także o to, co dzisiaj budzi też emocje. Immunitet prezesa Trybunału Konstytucyjnego, pana sędziego Święczkowskiego.
Tak jest. To, to jest bardzo dobre, dobra <laughs> uwaga. Po, w pierwszej kolejności cieszy mnie, że pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny uznaje jednak istnienie Trybunału Konstytucyjnego i Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Trybunału Konstytucyjnego, bo to jest jedyny organ, który będzie mógł rozstrzygnąć w kwestii wniosku O uchylenie immunitetu sędziego Trybunału Konstytucyjnego. To nie jest jakby jakaś sprawa szczególna, ponieważ takie wnioski wpływały do Trybunału.
Ale czy to nie jest przypadkiem też zamach na niezależność sędziego Trybunału Konstytucyjnego?
No, sytuacja jest taka, że skoro zwrócił się, bo cieszmy się, że, że sam nie uchylił tego immunitetu, ale skoro zwrócił się do Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to znaczy uznając ten organ, mało tego, w moi, moim zdaniem w konsekwencji powinien pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny, stojąc na straży obowiązującego w Polsce prawa, zwrócić się do ministra finansów, aby niezwłocznie uruchomił środki budżetowe na wypłatę wynagrodzenia sędziom Trybunału Konstytucyjnego. Ja uważam, że sędziom należy się wielki szacunek. Mamy taką sytuację, w której sędziom Trybunału nie wypłaca się żadnego wynagrodzenia. I ci sędziowie dalej wykonują swoje obowiązki. To jest olbrzymia odpowiedzialność. Pokazują, że każdy z nich wybrany na to stanowisko spełnia te walory, o których mówi się w Konstytucji.
Ale, ale też powstaje taki paradoks, bo z jednej strony nie uznaje się Trybunału Konstytucyjnego sędziego Bogdana Święczkowskiego jako prezesa tego Trybunału, a z drugiej strony chce mu się odebrać immunitet. No to ma się te uprawnienia czy nie?
Tak, nie, to jest, oczy, nie, no oczywiście to jest jakby druga kwestia, bo ja mówiłam tutaj o tym uznaniu, że skoro jest wniosek, to jest druga kwestia. Oczywiście.
Czy to nie jest, pani sędzio, taka schizofrenia prawna?
Nie, no to jest, sytuacja jest taka, że dzisiejsza, no niestety dzisiaj, dzisiejsza większość traktuje państwo trochę jak plac zabaw. I żongluje tym, traktuje jak zabawki.
To zapytam w takim razie,
Nie rozumie po pierwsze tego, że występuje tylko i wyłącznie w imieniu narodu, że to naród jest suwerenem i że nie można nic robić wbrew narodowi. Jak dyskutujemy o suwerenności państwa w kontekście naszej przynależności do różnych organizacji międzynarodowych, to my nie możemy z perspektywy rządu i jakichś takich, no można powiedzieć, indywidualnych kwestii, no, potrzeb czy, czy, czy zainteresowań, tylko musimy z perspektywy suwerena, narodu, który dał nam tę władzę, dał nam ten mandat i my musimy na straży tego narodu, tego suwerena stać.
to postawię dosyć trudne pytanie, czy ta władza gra na destabilizację państwa?
Pytanie jest, czy świadomie, czy, czy wykorzystując pewne elementy dla zrealizowania takich poszczególnych celów, nie ma tej świadomości. No byłoby tragiczne, gdyby tę świadomość miała, prawda?
Oba przypadki dramatyczne. Tak.
Tak, dlatego że to jest kwestia no, wykorzystywania, czy jakby instrumentalizowania państwa, ale to jest, instrumentalizuje się społeczeństwo, każdego z nas, dlatego że każdy z nas jakby uczestniczy w tym, co się w tej chwili w polskim państwie dzieje i przecież już pomijając te takie fundamentalne sprawy, które rozstrzyga Trybunał Konstytucyjny, ale proszę państwa, tam są też skargi konstytucyjne, to są rzeczy, które jakby każdy w naszym społeczeństwie, które każdego dotykają i jakby władza działa przeciwko temu społeczeństwu.
Panie sędzio, jakbyśmy spojrzeli szerzej na historię Polski, to byśmy musieli powiedzieć, że właśnie takie przypadki prowadzą nie tylko do anarchizacji życia i państwa, ale także prowadzą, chyba można powiedzieć, do zdrady narodowej.
To jest jakby, do, pani sięga do historii tego warcholstwa szlacheckiego i rzeczywiście można to porównać, czyli te, te działania, przy, mówiąc o anarchizacji prawa, można też przyrównać do pewnego warcholstwa, że nasz interes jest tak ważny, że my ten interes będziemy realizowali kosztem społeczeństwa.
Tak,
No ale jesteśmy zupełnie... I to doprowadziło Polskę do utraty niezależności, suwerenności, a jesteśmy dzisiaj zupełnie w innych czasach. Przeszliśmy bardzo trudne momenty historyczne i w związku z tym powinniśmy być szczególnie wrażliwi na takie, takie właśnie zachowania. I no nie może być takiej sytuacji, że polski parlament podważa istnienie organów państwa. Dotyczy to, ja tutaj pozwolę sobie jeszcze przypomnieć, Krajowej Rady Sądownictwa. Proszę Państwa, Krajowa Rada Sądownictwa jest określona konstytucyjnie. Jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jasno mówi o tym, że taki wybór członków Krajowej Rady Sądownictwa jest zgodny z konstytucją i wszyscy powinni się też do tego orzeczenia odwoływać. Ja żałuję, bo to ja mówię do jednej, jakby drugiej strony sporu politycznego.
tak, tak,
Brakuje mi tego, brakuje też czasem irytuje mnie, że, że jakby chcąc uwiarygodnić swoje stanowisko, odwołujemy się tylko, no bo za czasów, nie wiem, tam prezesa Safjana, Rzeplińskiego, to właśnie zapadło takie orzeczenie.
tak.
Nie, proszę Państwa. Trybunał Konstytucyjny jest pewną ciągłością i szanować musimy te orzeczenia. My wszyscy, zarówno te, które były za czasów pana profesora Rzeplińskiego, profesora Safjana, ale też skromnej pani magister Przyłębskiej, <laughs> która kierowała Trybunałem zgodnie z obowiązującym w Rzeczpospolitej prawem, dlatego że ja nigdy nie naruszałam, i to jest też ciekawe, cały czas przypomnijcie sobie państwo słynne koszulki z napisem Konstytucja, to ja zawsze pytam, co też w tamtych czasach naruszono, jaki choćby jeden paragraf konstytucji naruszono?
A dzisiaj długa lista naruszeń, deptania wręcz niekiedy konstytucji.
Nie było. Oczywiście i o, na to należy, tak, deptania, ale to też każdemu obywatelowi jakby, każdy obywatel traci to poczucie bezpieczeństwa, bo jeśli można bezprawnie aresztować, pozbawiać immunitetów i tak dalej.
Ale w ogóle likwidować trzecią władzę w państwie.
Tak, i jest to, jest to takie, takie żonglowanie tym. I ja też wracając do immunitetu, bo proszę Państwa, po to jest immunitet. To nie jest jakieś szczególne prawo komuś nadane, tylko immunitet jest pewną ochroną i to nie chodzi o immunitet dla pospolitych przestępstw, ale chodzi o immunitet pewnej działalności, działalności też jako podmiot publiczny, organ państwa. Ten immunitet ma chronić te osoby przed jakby ingerencją zewnętrzną i dlatego ten immunitet jest tak ważny i dlatego kiedy y, pochylamy się nad wnioskiem o uchylenie immunitetu, to należy zbadać wszystkie przesłanki, czy faktycznie są takie przesłanki, które uzasadniają prowadzenie postępowania. I to dotyczy również Sejmu. To taki też mój apel, żeby jednak przy zdejmowaniu immunitetu być sprawiedliwym i obiektywnym.
Pani sędzio, to żebyśmy mogły zakończyć konkluzją, to dopytam, czy osłabianie Trybunału Konstytucyjnego to tylko jest bieżąca gra polityczna, czy chodzi tak naprawdę o osłabianie państwa? Dokąd my zmierzamy, krótko mówiąc?
Powiem tak, nie, to nie jest taka bieżąca. Musimy pamiętać o tym, że od początku wiedziano, jak ważną rolę pełni Trybunał Konstytucyjny. Stąd te pierwsze elementy związane z tym przejmowaniem Trybunału i blokowaniem wyboru sędziów. I to, co w tej chwili się dzieje, to jest jakby ciąg różnych wydarzeń. Ta cała historia z poprzednimi latami, poprzednich kadencji, uniemożliwiania jakby funkcjonowania w ramach obowiązującego prawa, sięgania do jakby organów zewnętrznych i tak dalej. To wszystko jest jakby, każda sekwencja prowadzi dziś do tego, że jest całkowita destabilizacja państwa i jakby jest zagrożenie naszej suwerenności. A suwerenność jest naszą podstawą bytowania. Jesteśmy Polakami i powinniśmy tej Polski bronić, bo to jest nasza ojczyzna. I powinniśmy mieć poczucie solidarności z całym społeczeństwem, a nie tylko z wąską grupą społeczną.
Tak, to, to smutna konkluzja, ale taka jest nasza rzeczywistość. Proszę Państwa, dziś w Cogito u Raczyńskiej rozmawialiśmy o Trybunale Konstytucyjnym, instytucji, której rola została postawiona pod znakiem zapytania w polskiej debacie publicznej. A przecież to jest rozmowa o państwie prawa, o jego stabilności, jak mówiła pani sędzia, pani prezes, i o tym, jak wiele zależy od respektowania konstytucyjnych zasad. Pani sędzio, pani prezes, bardzo serdecznie dziękuję za te ciekawe i analizy, i opinie, i pani komentarz do wielu ważnych dla nas wszystkich Polaków spraw dotyczących państwa prawa. Czy go mamy jeszcze? Ze znakiem zapytania to zostawiam.
Dziękuję bardzo. Szczególnie dziękuję pani redaktor, że zwróciła pani uwagę na problem Trybunału Konstytucyjnego, bo uważam, że w przestrzeni publicznej za mało o tym mówimy. Dlatego szczególne podziękowania.
Ja także dziękuję bardzo. Do zobaczenia, proszę Państwa, po przerwie w kolejnym wydaniu Cogito u Raczyńskiej, bo będę rozmawiać z ekspertami o fenomenie obecności konserwatystów w mediach społecznościowych. Warto z nami zostać. Serio, czekam na Państwa.